Większość osób korzystając z komputera bardzo rzadko zwraca uwagę na czynności konserwacyjne, które są bardzo potrzebne naszemu systemowi, takie jak na przykład defragmentacja dysków. Dzięki niej zadbamy o odpowiednią wydajność i prawidłowe funkcjonowanie systemu. Przedstawimy dwa programy, które pomogą nam prawidłowo przeprowadzić defragmentację. Defraggler. Jego cenną cechą jest polskojęzyczny interfejs. Pobierz program, po czym przeprowadź go przez standardowy proces instalacji. Po zakończeniu uruchomi się automatycznie. W oknie głównym zostaną przedstawione dyski Twojego komputera. Na początek sprawdź, czy dysk wymaga defragmentacji. W tym celu kliknij na Analizuj. Zobaczysz wyniki analizy jako informacje dotyczące postępu fragmentacji. Zwróć uwagę na zapis procentowy. Jeśli wynosi on więcej niż kilka procent, rozpocznij defragmentację. Rozwiń strzałkę znajdującą się przy przycisku defragmentuj, po czym wybierz jedną z opcji. Defragmentuj. Długotrwała defragmentacja z konsolidacją wolnej przestrzeni. Szybko defragmentuj. Krótka, polegająca na scaleniu pofragmentowanych plików. O and O Defrag Free Edition obsługuje wielordzeniowe procesory. Dostępny w dwóch odmianach, trzydziestodwu i sześćdziesięcioczterobitowej. Pobierz odpowiednią dla swojego systemu. Po zakończeniu instalacji uruchamia się automatycznie wraz z oknem kreatora konfiguracji Quick Configuration. Kliknij dalej. W tym etapie masz możliwość ustalenia automatycznej defragmentacji. Zaznacz opcję, a następnie określ metodę automatycznej defragmentacji. Do wyboru masz przeprowadzenie optymalizacji podczas bezczynności oraz defragmentację w określonym czasie. Ustalając drugą opcję, musisz ustalić częstotliwość ich wykonywania, wybrać godzinę oraz dzień. Optymalnym ustawieniem jest raz w miesiącu. Kolejna część pozwoli na natychmiastowe rozpoczęcie defragmentacji po zakończeniu pracy kreatora. Ustal, czy ma ona być dokładniejsza, a zarazem dłuższa lub szybsza, lecz równie dobra. Teraz ujrzysz okno z informacjami dotyczącymi przebiegającej defragmentacji. Widzisz również czas, jaki pozostał do zakończenia procesu.